Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje Katechezy życia wewnętrznego. Ojciec Maurycy Meschler. Rozdział 4. Bóg dziecięciem. Bóg stał się w ścisłym i pełnym tego słowa znaczeniu człowiekiem, a więc i dziecięciem. Dziecięctwo należy z natury rzeczy do prawdziwego człowieczeństwa i do całości życia ludzkiego. Dziecięctwo jednak rozumiemy tu nie w ciaśniejszych, lecz w szerszych granicach, jako okres młodości, jako czas rozwoju od pierwszych zaczątków aż do dojrzałości sił młodzieńczych. Tu uwydatnia się od razu różnica między pierwszym a drugim Adamem. Pierwszy nie zaznał wcale dziecięctwa ani młodości. Zjawił się nagle na świecie jako dojrzały mężczyzna, aby spełnić swe zadanie na ziemi. Drugi natomiast pragnął przebiec wszystkie stopnie zwykłego życia ludzkiego i służyć jako człowiek już od dziecka. A zatem dziecięctwo Pana Jezusa płynie wprost jako naturalne następstwo z dzieła wcielenia Pańskiego i z zamiaru, aby życie swoje we wszystkim upodobnić do naszego. Jakiż to rys charakterystyczny znamionuje pierwsze zjawienie się Pana Jezusa wśród ludzi?
Apostoł narodów w tych słowach wyraża sposób jego przyjścia na świat. Okazała się dobroć i ludzkość Zbawiciela naszego Boga, a więc życzliwość, łaskawość i dobroć dla ludzi. Oto cecha znamienna pierwszego wystąpienia Jezusa na tej ziemi. Odpowiednią też przybrał ku temu postać. Cóż może być milszego nad dziecię, jeśli człowieka przyrównamy do szlachetnego szczepu w ogrodzie tego świata, to dziecię trzeba chyba nazwać cudnym jego kwieciem. Któż bez wzruszenia potrafi patrzeć na zdrową i delikatną piękność dziecięcia, na przebłyski rozwijającego się ducha, na czar wesołej dziecięcej dobroci i niewinności? Któż jej nie pokocha? Kto zdoła oprzeć się dziecku, gdy z ufnością tuli się do nas i prosi o pomoc? Otóż tak samo jako miłe dziecko doprasza się Syn Boży naszej miłości, zaraz przy pierwszym ukazaniu się na świecie. Przez wszystkie objawienia zbliża się Bóg łaskawie do nas, lecz chwyta nas po prostu za serce jako dziecię. To zbliżenie tak jest wielkie, iż wobec tej dzieciny zdaje się nam, żeśmy mądrzejsi i mocniejsi, że możemy prawie mieć litość nad ubożuchnym, zapoznanym na ziemi Bogiem. Tu On sam zrywa wszelkie przeszkody, którymi właściwy mu majestat dzieli nas od Niego. Bo oto Bóg stał się jako jeden z nas, owszem, pozornie mniejszym od nas. Maluczki narodził się nam i syn jest nam dany. Dziecię, oto imię wielkiego Boga naszego. Biedne, opuszczone niemowlę, owinięte w pieluszki i złożone w żłobie, jest przedziwnym znakiem, że Bóg przyszedł na świat. Słusznie i pięknie zauważa święty Bernard. Wielki jest Pan i godzien nieskończonej chwały. Mały jest i godzien bezgranicznej miłości.
Cały okres dziecięctwa i młodości Pana Jezusa promienieje takim czarem wdzięku. Jakże to miłe wrażenie na nas robi, że Wszechmocny dozwala się ziemskim rodzicom pielęgnować, karmić i bronić od nieprzyjaciół. Jakże miłą ta niezbadana tajemnica Jego postępu i wzrostu, gdy ciało Jego coraz piękniej się kształtuje, szlachetnieje, mężnieje, a duch coraz jaśniejsze roztacza blaski, coraz doskonalsze wykonuje sprawy. Kogo nie ujmuje Jego pokora, posłuszeństwo, pobożność, pracowitość, słowem wszystkie cnoty ukrytego życia, które w zdumienie wprawiają niebo i ziemię, a szlachetną zazdrością napełniają serca niewiast nazaretańskich, na widok szczęścia Maryi, która posiada takiego Syna. Jakże wdzięczne jest to tajemnicze pozostanie Chrystusa w świątyni i to pierwsze Jego wystąpienie, będące jakby pierwszym brzaskiem i przebłyskiem publicznego nauczania, podczas którego Pan Jezus wystąpi w całej pełni jako Mesjasz i Bóg, ale miłujący ubóstwo, odrywający się od domu i rodziny. Zdaje się, że nie może czekać dłużej, by nam nie oznajmić, że właściwie więcej należy do nas niż do swej matki, że z wielką tęsknotą wygląda godziny, z którą najzupełniej odda się nam na własność. Nawet cisza i ubóstwo otaczające sam żłóbek są niezmienną zapowiedzią przyszłych spraw, których boskie to dziecię chce się podjąć dla nas. Teraz Maryja owija dziecię w pieluszki, kiedyś spowije go w grobowe prześcieradło. Teraz dzieciątko wylewa łzy, później wysączy i krew. Teraz Jezus spoczywa w obcym żłóbku. Wkrótce złożą go w cudzym grobie. Okolica i otoczenie, w jakich pojawia się boskie dziecię, jeszcze więcej dodają mu uroku i wdzięku. Za tło i scenę służy Betlejem, mała, ale królewska mieścina, położona na wysokich, zielonych pagórkach, ponad falującymi błoniami, osnuta w przędze wspomnień zamierzchłych lat.
Dalszym miejscem jego pobytu to czarowny kraj faraonów, sławny z piramid, w których cieniu synowie Jakuba zaznajamiali się z religią, sztuką i cierpieniami. Tu rozrośli się w wielki naród. Dalej wyłania się cichy Nazaret, będący jakby jego ogródkiem przez cały prawie czas jego młodości. Stanowi jakby tło jego spokojnej pracy w ukryciu. Wreszcie czcigodna świątynia jerozolimska, prastary przybytek objawienia Bożego, gdzie wystąpi kiedyś z chwałą, a gdzie teraz, jako dwunastoletnie pachole, zdobywa sobie należny hołd od nauczycieli prawa, chociaż ich samych czczono prawie zabobonnie. Wszystkie te miejscowości mają dla nas znaczenie ogromne, bo łączą się jak najściślej z posłannictwem Pana Jezusa. Osoby Jego dziecięctwo otaczające są nam również bardzo miłe i drogie. Oto królewska dziewica i dziewicza matka dzieciny, wierny i święty żywiciel i ojciec przybrany Józef. Dalej prości a pobożni pastuszkowie, radość głoszące wojska anielskie, święty starzec Symeon i Anna. W końcu szlachetni i wierni trzej królowie, których promienna gwiazda zaprowadziła do Jezusa. Oto orszak świętych osób otaczających kolebkę Jezusa. Oto pierwsi Jego czciciele, a zarazem zwiastunowie i świadkowie Jego przybycia na świat, które mają głosić narodom, dając świadectwo, że jest prawdziwym Bogiem. Ta pewność, że Pan Jezus był rzeczywiście Bogiem, to dla nas niezmiernie ważna rzecz, bo na cóż by nam się w przeciwnym razie zdała Jego łaskawa dobroć i Jego ubóstwo. Szanując prawa dziecięctwa, nie mówi Zbawca na razie nic o swym bóstwie. Ogłosi je dopiero później. Tymczasem wyręcza się osobami świętymi ze swego otoczenia.
A tak należą one istotnie do Jezusowego dziecięctwa i dając świadectwo Jego bóstwu, oddają nam ogromną przysługę. Piękny to świat, ten okres dziecięctwa naszego Boga. Boże jest to dziecię, które leży w żłóbku, dozwala się karmić i pielęgnować, płacze i kwili, nawet ucieka przed śmiertelnym wrogiem, a później w życiu ukrytym zarabia w znoju na chleb. Wszelako o jakiejś wewnętrznej słabości czy braku świadomości u tego dziecięcia nie może być mowy. Przeciwnie, jest w nim moc i życie, życie boskie, ogarniające świat cały swoją najwyższą życzliwością dla ludzi i miłością, budzącą największą ufność, która z nieprzetartą mocą wszystko do siebie przyciąga. Iluż przemian dokonało to dziecię, ile podbiło sobie serc. Wszystko pokonało, świat cały i nas także. Dzieciątko Jezus było pierwszym przedmiotem naszego nabożeństwa, Betlejem naszą kolebką duchową. Nie zapominajmy o tym. Jakże czuła i ufna modlitwa płynęła wtedy z młodocianych dusz naszych. Może nigdy w życiu nie modliliśmy się tak szczerze jak wówczas. Czemuż nie mielibyśmy i dziś powrócić do tej pierwszej miłości z lat dziecięcych? Wszak boski Zbawiciel wszędzie ten sam, czy w żłóbku, czy na krzyżu, czy w tabernakulum, czy na tronie niebieskim. Wszędzie i zawsze godzien jest naszego hołdu, naszej czci i miłości. Wszystkie nabożeństwa do człowieczeństwa Jezusowego są drogą do Boga. Dlatego to wielcy święci, mężowie, którzy potęgą ducha swojego świat odmłodzili i odnowili, jak święty Franciszek z Asyżu, święty Bernard z Clairvaux, obierali sobie szczególne nabożeństwo do Dzieciątka Jezus, jako szczególniej ulubione.
Gdzież bowiem więcej prawdy, gdzie więcej mądrości, gdzież bardziej pociągająca wielkość i zniewalająca serce piękność, gdzie więcej szczęśliwej i poufnej miłości, jak nie u Dzieciątka Betlejemskiego. Ufna, serdeczna miłość jest tonem zasadniczym, jest ceremoniałem w nabożeństwie do Dzieciątka Jezus. Czemuż nie moglibyśmy tego tonu i ceremoniału wprowadzić w życie nasze? Wysłuchane treści pochodzą z dzieła ojca Maurycego Meschlera. Trzy podstawy życia duchowego. Pełną wersję audiobooka oraz wersję książkową nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.